Siemano, siemano i z tej strony Mexicano, nikt kto inny, tylko Mexicano. Witam was serdecznie. Środa, środunia, jutro niektórzy będą mieli już długi weekend. Ja niestety nie. Tylko czwartunio wolny, ale chociaż tyle, chociaż tyle. Lajta nie planuję, raczej chyba jeżeli już to w weekend. I tutaj zanim cokolwiek zacznę, zacznę opowiadać, bądź też, bądź też zmyślać, wymyślać, żebyśmy się mogli wspólnie pośmiać, to oczywiście chciałbym bardzo, bardzo mocno przeprosić gitarę, gitara, bo gitara też dorzucił się, <clears throat> dorzucił do zbiórki. Gitara, ja bardzo dziękuję i bardzo przepraszam, że cię ominąłem, a byłeś na samym szczycie listy i tego nie zauważyłem. Tak to się robi, jak e, się robi zdjęcia z komputera i potem trzeba patrzeć i, i e, w telefon i no i gdzieś to umkło mi uwadze. Także gitara, ja bardzo przepraszam i bardzo dziękuję. Także mam nadzieję, że wam się podoba taki system. Gramy w otwarte karty. <clears throat> Wiecie, co jest na stole, wiecie, jaka pula. Pula się nie zmieniła. Yy, I, i myślę, że to wobec was też będzie fair. I teraz słuchajcie, przechodzimy już do spraw aktualnych. Wiecie, że ja wczoraj nic nie nagrałem. Ten film, co wczoraj był, to był przedwczoraj nagrany, bo ja wczoraj nic nie nagrałem. Ja chory byłem. Ja zachorowałem, dostałem biegunki. Dostałem biegunki, bo słuchajcie, stwierdziłem, że nie ma co nagrać. Nie ma co nagrać, bo Suchy zrobił suchego lajta. Suchy zrobił suchego lajta. Tego się nikt nie spodziewał. Ja przynajmniej się nie spodziewałem. U Suchego suchy lajt i nie było co nagrać. I ja chory byłem. Leżałem, kurwa, w łóżku, miałem sraczkę, no. Zamiast on, no to ja dostałem sraczki, no. No ale dzisiaj już przystąpiłem do działania, dzisiaj przystąpiłem do działania i wiecie, i no i trochę zajrzałem. No oczywiście, no major przy nie je, major przy nie w sklepie je, major je poza sklepem i kupuje rzeczy, bo jutro święto jest. I tyle, co wyłapałem. Spojrzałem więc na kanał Mlecznego Człowieka, no i przykuł mi uwagę film jeden. Idziemy w pole? Idziemy w pole na, <laughs> na ziemniaki. Ale twarda ziemia, ale sucho jest, słuchajcie, ale sucho. <laughs> Musi ktoś polać, kurde, chyba co nieco, bo jest sucho. Jak mnie suchy słyszysz, to jest sucho. To tak przypadkowo się nawiązało do akurat. No i wszedłem na kanał Mlecznego Człowieka, no i tam jest tych filmów od groma, ale wszystko to jest, kurwa, takie memłane, po kurwa, pomemłane i tak dalej. No ale jeden, jeden, kurde, tytułem, kurde, mnie zwabił.
Że ktoś przekazał e, na zbiórkę pieniądze jakiś widz i tak dalej. No i przykuł ten film moją uwagę. No i postanowiłem go obejrzeć całego. Od deski do deski, od A do Z, tak jak to Krzysztof mówi. <laughs> No i dobra, kurde. No i słuchajcie, wiecie, że co ja wyciągnąłem z tego filmu? Po pierwsze to to wiecie, te i o spodnie, i o kolano, i o kolano. Zauważcie u Krzysztofa, nie? I o kolano. Patrzcie, jakie on ma kolana poździerane, <laughs> kurwa. Widzieliście te kolana? Konon ma poździerane kolana, bo te kurde, te gile tak gania o te kolana. Albo, albo jest taki pobożny, że, że po prostu, że on na kolanach po prostu z kuchni do pokoju zasuwa, bo te kolana są tak poździerane u Konona, przynajmniej jedno. Jakby albo tego nocha wycierał o te kolana od rana do wieczora, no albo, albo jakby co najmniej chodził, yy, chodził na kolanach yy, z krzyżem z tyłu, yy, na grzbiecie zarzuconym z kuchni do pokoju, z, kuch- z pokoju do kuchni. To mi się rzuciło, to mi się rzuciło na pewno w oczy. I w ogóle to słuchajcie, powiem wam, ja tak siedziałem dzisiaj, przemyślałem sobie, nie? I ja wiem, skąd Konon pochodzi. Ja wiem już, skąd Konon pochodzi. Wiem, skąd Konon pochodzi. Dzisiaj miałem okazję popatrzeć, kurwa, na gwiazdy, nie? W, w, znaczy dzisiaj, no w nocy, nie? Miałem piękny widok, piękne niebo. Teraz, teraz jest błękitne, ale wtedy, ale wtedy było gwieździste. Ja wiem, skąd Konon jest. Kurwa, już powinniście skojarzyć. Konon, kurwa, wywodzi się z, z tej, z drogi mlecznej. On jest, kurwa, z drogi mlecznej. On jest, kurwa, z kosmosu. Dlatego on te mleko tak żłopie, bo Konon pochodzi z mlecznej drogi. Wiecie, że jest mleczna droga na niebie tam, nie? No i on to stamtąd jest. To nie jest Wilkowa wcale. Stąd ten mleko i, i, ten, i ten popyt na mleko u niego. Mleczna droga. Mleczny człowiek. No i z mlecznej, z mlecznego, z mlecznej drogi pochodzi. No ale dobra. E, oprócz tego, no to jeszcze co mi, oczywiście mi się rzuciło. No, te, te trzysta złotych. Te trzysta złotych, jakie parcie Konon miał na te trzysta złotych, żeby je przejąć. A daj to podtrzymać, a daj to mi do ręki. Dobrze, że, że Aaron jest na tyle ogarnięty, że mu tych pieniędzy nie dał, bo podejrzewam, że te pieniądze by nie dotarły do tej, do tej, do tej, do tej licytacji. Yy, I w ogóle to nadal, tak jak mówiłem, tak mówię teraz i powtarzam po raz kolejny, Konon w ogóle nie wie, na jakim świecie żyje. Yy, bo on, <clears throat> on cały czas twierdzi, że to jest licytacja na D P S, na dom po-, pomocy społecznej, D P S. Słuchajcie, ja się pomyślałem, że, że faktycznie, no kurde, on może chce się ustawić, nie? On chce się może ustawić w tym domu i dlatego on tak, kurde, myli. A może to robi to celowo, nie? On nie myli, że to jest zbiórka na, na tam na dziecko, tylko że to jest zbiórka na D P S, bo Konon, jak się wybierze do D P S-u, to on tam kasę będzie miał zbieraną, rozumiecie? Może on dlatego się myli, nie?
No, ale to są tylko żarty oczywiście z przymrużeniem oka, a tak na poważnie, no to, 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 jest, to jest właśnie przykład tego, że Konon kompletnie nie wie, kurwa, gdzie się znajduje i na jakim świecie, nie? Nawet nie wie, co to jest za zbiórka, kto ją organizuje. <laughs> Kompletnie nic nie wie. Jest po prostu przedmiotem w tej zbiórce i tyle można powiedzieć, nie? Także straszne to jest, że, że kurde, że, że Konon mm, jest tak nieświadomy i tak, tak kurwa nieogarnięty w tym wszystkim, co u niego, co u niego się dzieje, nie? Smutne to, ale niestety prawdziwe i to po raz kolejny daję przykład, że, że, że tam naprawdę ja nie widzę miejsca i nie mam co robić. Ja wiem, że piszecie w niektórych komentarzach, że, że fajnie by było, żebym tam wpadł, ale po co ja bym tam miał wpaść? Jaki, jaki to by był cel, kurde, tak naprawdę? Gadać z Kononem albo krzyczeć mu do ucha, on i tak połowy nie słyszy, połowy, drugiej połowy nie zrozumie, kurwa. Jakieś to trochę dla mnie, kurwa, po prostu nie ma, nie ma, kurwa, sensu za bardzo. Już, kurwa, powiem wam szczerze, że szybciej bym się spotkał z Geremkiem. Pewnie do tego dojdzie. Yy, może nie teraz już, czy tam, czy tam zaraz, ale pewnie na przykład z Geremkiem raczej szybciej bym się spotkał. Przynajmniej mam z tym człowiekiem kontakt, bym złapał kontakt, nie tylko wzrokowy, ale, ale wiecie, słyszalny i, i, i mówny i tak dalej, nie? A z Kononem to podejrzewam, że tego kontaktu w ogóle bym nie załapał. <clears throat> Tym bardziej, że ja mówię, <clears throat> wyskoczyłem z tego całego obiegu i, i, i nadal nie, nie widzę tam dla siebie kompletnie miejsca. Tym bardziej w tej sytuacji, w jakiej, jak, jaka tam teraz panuje i kompletnie, kompletnie nie widzę. Nie widzę żadnej tam przyszłości dla siebie. I tutaj ktoś zadał pytanie, yy, skąd ja brałem w tamtych czasach, yy, to jeszcze tak dopowiem wam, skąd ja brałem w tamtych czasach pomysły na filmy. Yy, powiem wam szczerze, że większość, kurde, <clears throat> ja byłem na bani, to kurwa, to pomysły takie rodziły się, że, że w głowie się nie mieści. Wiecie, jak wypijecie, to się zaraz łańska fantazja uruchamia i ja byłem na bani, więc <clears throat> ja z, <clears throat> z wymyślaniem pomysłów nie miałem problemu, tym bardziej, że wtedy to w ogóle inaczej było. Um, Konon nie był, Konon nie był tak wycofany, jak jest teraz, bo teraz na przykład jeszcze kiedy był Konon na chodzie, jeszcze jak ja nagrywałem, tam czekajcie, no ile to już minęło, dwa lata te, trzy? Jakoś trzy lata chyba, nie wiem, nie chcę mi się liczyć teraz, nie? Jak go nagrywałem ostatnim razem i on już wtedy był wycofany, na przykład on już nie chciał, kurwa, robić takich y, żartów, że mm, chodzi dwóch kononów po podwórku, wiecie, żeby to zmontować, że chodzi jeden konon i dwóch, nie, i tak dalej, bo on od razu mówił, że a, to zaraz na badania mnie wyślą do Choroszczy, o, o tym wam też opowiem przy okazji, jak to było z tymi badaniami, e, ale nie teraz, na innym filmie. I, I on już teraz się zrobił strasznie wycofany i, i on już nawet jak był na chodzie, jeszcze, jeszcze przy mnie w miarę tak na chodzie, teraz to już jest tragedia, nie? <clears throat> W porównaniu z tym, co było tam parę lat temu.
To, to on już wtedy nie chciał za bardzo już uczestniczyć w jakichś takich, wiecie, żartach, nawet w takich, które, które by tam się nic nie stało. A wcześniej było trochę inaczej. Konon był bardziej otwarty na nagrywanie wesołych rzeczy, na nagrywanie na przykład jakichś, kurczę, niemiecki też kupę filmów nagrał, które były takie, no powiedzmy, zabawne i nie tylko polityczne. No wiem, że, że niemiecki lubił politykę, ale, mm, ale też nagrywał filmy i, i niepolityczne, i, i zabawne. I oni wtedy jeszcze Konon i Major byli w miarę, słuchajcie, otwarci. Natomiast, natomiast z czasem się to zmieniło i Konon już nie chciał się e, tak angażować w te, w te, w te, wiecie, radosne jakieś e, filmiki i tak dalej. I Major również, kurde, lachę położył, bo zobaczył, że wcale nie musi tego robić, nie musi jakiś wariactw robić, e, śmiesznych rzeczy, tam rzucać się piłeczkami albo, albo nie wiem, mm, albo, pff, albo uczestniczyć w jakimś konkursie, e, no bo i tak kasa spłynie i to też trochę, też, też to trochę e, wina tego rozpieszczania, nie? A na samym początku, no to, no to no Konon wszedł, wszedł, wszedł w układ każdy, nie? Jak trzeba było, to robiliśmy gotowanie, jak trzeba było, to szliśmy na boisko, kurde, żeby Konon tam coś pokazał na siłowni i, i to nie było problemu wtedy z tym, nie? A skąd pomysły? Totalnie z dupy, nie? Był okres, kiedy jeszcze jak zacząłem nagrywać, to pracowałem, potem, potem słuchajcie, nie pracowałem i jak nie pracowałem, to miałem dużo czasu na myślenie i wymyślanie jakichś sytuacji, które mógłbym zrealizować, nie łamiąc przy okazji jakichś prawa albo zasad, albo wiecie, no, no nie przypominam sobie, żeby z mojej ręki wyszedł film, który, który złamałby prawo, może i był, ale raczej chyba miałbym za to problemy. Albo, albo, albo naprawdę dotykał kogoś jego religii czy czegoś, no nie przypominam sobie. Zawsze ja stawiałem taką granicę, żeby, żeby nie przegiąć, żeby było coś wesołego, ale żeby nie przegiąć, nie? Stąd były właśnie takie filmy jak zawody w gotowaniu, czy tam, wiecie, e, olimpiada, nie? Czy, czy też ten Konon na siłowni, czy nawet głupi zakład, że Konon przejdzie, wejdzie przez okno do swojego domu, nie? No to też był kozacki film i ja szczerze mówiąc sam wtedy się zdziwiłem, że Konon, e, że Konon po pierwsze to, że wszedł, a po drugie, że, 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 no, że to wypaliło, że, że on chciał, że właściwie to on sam nalegał, że, że on mi pokaże, jak to jest, nie? I tak to wyglądało, więc tak naprawdę te, te, te pomysły po prostu były z dupy, nie? Przychodziły, wiecie, czasami coś się oglądało, jakiś, jakiś film i tak się z tym wszystkim Łączyło, a może kurde taką zabawną sytuację spróbować zrobić razem z Kononem i z Majorem na przykład. Ognisko też, wiecie, miało być zwykłe, bo mieliśmy tylko iść i, i trochę popić. O piciu też wam opowiem na innym oczywiście filmie. Eee, mieliśmy wyjść tylko trochę popić, nie? I, i naprawdę bardzo ciężko, ja pamiętam, bardzo ciężko było mi namówić Konona i Majora, a, a film wyszedł genialny, z którego powstała piosenka Żołnierze i Żołnierki, nie? E, tego też nikt nie przewidział, że tak będzie, więc, więc tak naprawdę te filmy były robione spontanicznie, czasami, czasami z, z lekkim planem, ale nigdy nie, nie było scenariusza w tych filmach, co powodowało, że ja, szczerze mówiąc, ja sam nigdy nie mogłem się niczego, yy, nigdy nie wiedziałem, jak ten film się skończy i jak, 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 się, jak będzie przebiegać akcja. Wystarczyło kiedyś, kiedyś, mówię jeszcze raz powtarzam, wystarczyło dać, wystarczyło dać e, gadżet i, i Konon się uruchamiał, a potem Konon się strasznie wycofał przez te właśnie badania do Choroszczy, przez te e, najazdy, jakieś e, zgłoszenia i karetek i tak dalej. No i tak to wyglądało. No i tak to pozostało do dziś, dlatego mamy teraz taką, a nie inną szkolną. Trochę nudną i trochę taką monotonną. I, i te, podejrzewam, że te listy wasze i tak dalej to za wiele nie dadzą, bo Konon po pierwsze już się tak nie uruchamia i nie jest taki, yy, no, łatwowierny. Pozdrawiam serdecznie.
Can we do better? Wish I could rewind back to the start. Can we do better than this? Better. You got me high and dry me low. You.